Panie, to się zaczęło jakieś miesiąc temu. My tu z żoną już mieszkamy rok w tych płytach, panie, i było spokój, spokój, cisza, zieleń naokoło. A ostatniej nocy, panie, jak strzeliło, jak huknęło, to aż sąsiad przyleciał tutaj do nas też.
Silne etery, takie silne, takie duchy, plazmy takie, substancje się wydobywają. To są takie duchy, no wybuchają.
Pa...
No sąsiadkę to wywiało po całym osiedlu, dosłownie z bloków.
Pani... Żona, proszę pana, to, to, to ona się maluje często, przed lustrem, wie, wie pan, jej jak na złość wszystkie lustra zmatowiały w domu, panie.
Krążyła.
I, i ona teraz mi mówi, wiesz, wiesz co, ja wychodzę do koleżanki się umalować, wracam jej późno, panie, ja sobie sam kolację robię. Ale co to za, za kolacja, ja już się herbaty boję, panie, wstawić. Bo mój sąsiad, wie pan, ja się nie będę chwalił, ale pisarz z tego bloku tutaj, to on całą noc pisze i miesza tą herbatę. Ja słyszę, co on sika, miesza, tam dzwoni o, o tą szklankę, panie, to, to wczoraj tam w dziesięć sekund zamarzła cała herbata, panie. Że on z nerwów to nawet napisać nic nie mógł.
No, no tak, tak, tak.
Ja się denerwuję. Ach,
W telewizorze się pokazują w ogóle. Nagle znienacka jakieś, jakieś szumy, jakieś przekazy są, no dziwne, dziwne rzeczy się dzieją. Bardzo dziwne rzeczy. No.
ach, pani, wczoraj na przykład. Szafa, co myśmy ją w ośmiu, nie licząc szwagra, wnosili po schodach, to wie pan, jak po skórce od banana, w te i we w te, w te, od ściany do ściany to wszystko latało. Cała podłoga porysowana, dziura w, w obrazie, panie, to jeszcze z żoną taką mamy fotkę, cośmy ślub brali. Same, same straty. To jeszcze nic. Rano krzyk żony, panie. Ja mówię, duch się pokazał, ja już do tego przyzwyczajony jestem. Ale ona krzyczy i pokazuje, idź do lustra. No, podchodzę ja do tego zmatowiałego lustra, patrzę, panie, i jak ja wyglądam. No pan zobaczy na mój nos, panie. Czy to jest nos, czy to jest normalny nos, panie? Ja normalnie wyglądałem jak człowiek. Ja to mogę udowodnić, bo ja nawet zdjęcia wziąłem. Ja z tymi zdjęciami byłem w spółdzielni mieszkaniowej, ale oni mi się w ten długi nos wyśmiali, panie, no my tutaj nic do pana nosa nie mamy, proszę bardzo. Panie, z tym nosem to ja mogę udowodnić nawet, bo ja tu mam zdjęcia, jak myśmy tutaj o, z kolegami pili, na takiej imprezie byliśmy tutaj w szkole, to ja się z żoną bawię. To normalnie krótki nos. Byłem mały, proszę bardzo, krótki nos, krótki nos. Ja już tu wszystkim udowadniam, proszę pana, byłem w spółdzielni mieszkaniowej, żeby oni w te duchy uwierzyli, ale oni mi się w ten normalnie, no nienormalny nos mi się wyśmiali, panie. Co ja będę mówił? Ja proszę pana koszty będę ponosił, bo ja dowód osobisty muszę zmienić. Kto mnie z takim nosem, panie, wyda na poczcie jakieś tam dokumenty, zaświadczenia? Proszę bardzo. Ja miałem normalny, zwykły nos, proszę pana. A przez, a, a przez te szwedzkie duchy, o, jest nos normalny, jest nos no, normalny. A teraz co, co się dzieje, panie? A jak taka powieka mi się wy, wydłuży, panie, albo ucho mi się wydłuży na przykład, co ja wtedy zrobię? Ja się denerwuję, ja już nie chcę o tych duchach w ogóle tutaj mówić. Tu wszyscy mnie znają na osiedlu, że ja się denerwuję, panie.
Mój, mój sąsiad to już nawet ze mną gadać nie. No mów coś też o tych duchach, bo ja już nie mogę naprawdę, wiesz.
Przesuwają czas też, znaczy w zeszłą niedzielę to wszyscy mieli tutaj w bloku zegarki co najmniej o dziesięć godzin do przodu. Coś się, coś się stało, wszyscy, wszystko się przesunęło do przodu. Przesunięcia w czasie po prostu się dzieją już. No ciężko jest.
Panie, a tego pieruństwa to wy, wywalić tu nie, nie można. Tu już wszystkie koty z piwnicy nawet uciekły, panie, tam nie chcą siedzieć. A ja po dwudziestej drugiej, to, to panie, ja po horrorze nie odniosłem panu śmieci na, na, na wysypisko nie wyniosłem, a teraz do piwnicy to ja żonę posyłam po dwudziestej. Ja się boję, panie, no to, to, takie diabelstwo, nie wiadomo co to człowiekowi zrobi, nie? Panie, za dnia to to wszystko w piwnicy siedzi, te duchy. Jak pan nie wierzy, proszę bardzo, ja mam klucze nawet tu wziąłem.
Ten duch, co go pan tam w piwnicy widział, to mi się w lustrze bez przerwy pokazuje. To jest straszne, naprawdę czasami chcę zrobić makijaż albo coś takiego i nie mogę. Widzi pan, teraz na przykład bez makijażu jestem. Ostatnio chciałam w ogóle zejść po konfitury i patrzę, puste słoiki stoją. Kurczak raz też parował mi w lodówce, który surowy włożyłam pół godziny wcześniej. Zresztą pan później zobaczy, nie?
No panie, właśnie, ja lubię, jak ja z roboty przychodzę, to kurczaka zjeść. Żona mi robiła zawsze kurczaka takiego, wie pan, w potrawce. Jarzyna, fasola, jakiś tam normalny obiad, żeby się najeść. Tak ciągle jest, panie, to samo, to się samo się je. Może teraz będzie... Nie, no, no widzi pan, no, no był przed chwilą surowy. Żona chciała to zrobić, proszę pana, w potrawce, oblać jakimś sosem, żeby to po ludzku wyglądało, no i widzi pan, proszę. Jeszcze dobrze, że pałki zostawili, panie, bo ja dzisiaj z pracy wcześniej przyszedłem. To o, ale tu nadgryzione jeszcze już pioruństwo tu nadgryzło troszeczkę tego wszystkiego. Cholera, jeszcze to gorące jest. Wszystko z nimi.
Mirek, chodź tu, zobacz. No chodź. Zobacz, duchy znowu.
Ech, to ten sam. No i widzicie panowie, no i w takich warunkach jak ono sobie może makijaż zrobić?
No w ogóle ludzie znikają.
To już byli wahadłowcy, ci, ci co z tym wahadłem tutaj jechali, wie pan, tam badali.
Mm.
Nic, kompletnie nic. Tutaj ja to myślę, że to Szwed musiał być, panie. Szwed, bo to on, on się mści za Częstochowę, bo tu na Szwederowie akurat się us, usadowił. To, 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 to jest...
No powiedz sam, no my już wszystko przeanalizowaliśmy. Te książki historyczne o Częstochowie szukaliśmy i to będzie chyba Szwed się mści tutaj na nas lokatorach. Panie.
Tak.
Toć my spać nie możemy. Bo jak oni tam, panie, w piwnicy grasują, dokazują te duchy, to to te, te słoiki, te zaprawy z grzybami, z tymi czereśniami i innymi ogórkami, to panie to wszystko szczęka o siebie. To my wpadliśmy na taki pomysł z sąsiadem, bo my to wszystko słyszymy, żeby taki komitet słoikowy przeciwzgrzytaniowy założyć i, i my dostajemy klucze od wszystkich tutaj lokatorów z wyższych pięter i ustawiamy zawsze słoiczki, panie, tak dwa trzy centymetry od siebie. Że jak to się wszystko buja, to my, my możemy spać, my tego nie, nie słyszymy, panie. No tak się narobiło. Tak się narobiło. I żona ze mną do lasu nie pojechała na grzyby. A co ja z tobą pojadę? Co ja będę zaprawy robiła, mówi, jak mi to duchy wszystko zje, zjedzą. To my tylko możemy sobie siedzieć, panie, o tutaj na ławkach, tutaj przed domem i patrzeć, jak z innych bloków sobie sąsiedzi, proszę bardzo, z wiaderkami chodzą, grzybki przynoszą, panie. No i tyle z tego mamy z tych duchów.
Mhm.